Witajcie kochani na naszym kanale. Jesteśmy dzisiaj na początku Polski, jak to widać, w Helu. Przyjechaliśmy dosłownie na weekend, na jedną nockę nad morze, prosto z Białegostoku. Po pięciu godzinach podróży wylądowaliśmy właśnie oto tu w Helu, na początku Polski. Także zapraszam na materiał, subskrybujcie kanał nasz i lecimy dalej.
W Fokarium realizujemy projekt czynnej ochrony foki szarej, a także dzielimy się naszą wiedzą z gośćmi. Aktualnie przebywa tu pięć fok szarych, których zadaniem przez niemal dwadzieścia lat było wydawanie na świat foczego potomstwa.
Ja już się dzisiaj wykąpałam.
Korządami
Ale przynajmniej chłodniej.
Machamy, machamy. Obrót. Do góry. Super. I wydawać dźwięki na polecenie całego Bałtyku. Jeszcze sto lat temu w Morzu Bałtyckim żyło około stu tysięcy fok szarych. Do końca lat siedemdziesiątych ich liczebność zmalała do zaledwie czterech tysięcy. Głównym tego powodem były nadmierne polowania w celu pozyskania futra, mięsa i tłuszczu. Foki były również tępione jako szkodniki, które wyjadały rybakom ryby z sieci i niszczyły ich narzędzia połowowe. Dodatkowym czynnikiem, który wpłynął negatywnie na ich liczebność, było zanieczyszczenie środowiska. Udało się odtworzyć populację fok szarych w całym Bałtyku, w tym także w naszych wodach i na naszych brzegach. Możemy dzisiaj obserwować je w ich naturalnym środowisku. Na bałtyckich plażach pojawiają się
Szaj.
a obserwowane jest stado liczące maksymalnie ponad dwieście fok na wysepkach w ujściu przetoku Wisły, gdzie człowiek ma ograniczony dostęp.
Szaj. Szaj. Wave. Wave. Wave.
Od kiedy sytuacja populacji fok szarych w Bałtyku jest stabilna, zdecydowaliśmy, że przekierujemy wszystkie nasze siły na wsparcie tych foków, które żyją na wolności, lecz z różnych powodów potrzebują naszej pomocy. Już od kilku lat, poza dbałością o naszych foczych rezydentów, zajmujemy się więc także rehabilitacją, głównie foczych szczeniąt, którzy znajdują się na naszych wodach po odbyciu długich wędrówek z miejsca urodzenia w Estonii, Finlandii czy Szwecji.
Woda.
Zazwyczaj nie są one przygotowane do swojego potrzebują opieki i
Zwróćcie uwagę, jest połowa września, pogoda jest rewelacyjna, a ludzi to jest multum. Nawet widać, że pływają tam dalej.
Stateczki pływają. Fale bardzo fajnie chlupią. No jest mega, powiem, mega, mega gorąco. Tutaj zobaczcie, mamy jeden z kilkunastu schronów. Zaraz zobaczymy, jak wyjdziemy na górę, co tam jest. To jeszcze pewnie jakieś działo było, coś tutaj specjalistyczne. Brona Helu. Mhm. Można sobie zrobić pauzę, poczytać. Powinno być widać. Bardzo dużo moleksów tutaj jest. Jak ktoś nie lubi spacerować, to zawsze może wynająć sobie taką limuzynkę i pośmigać. No może my się skusimy.
Chyba nie. Chyba jednak wolę chodzić własnymi ścieżkami.
Nie? Chyba nie. Tutaj idziemy własnymi ścieżkami. To jakiś schron? Tam można wejść. Szkoda, że lampy nie wziąłem. Ale wezmę to inaczej. Uuu, echo idzie.
Zaczynam światło wziąć lepsze. Co? No zabłądzić pewnie można tutaj. Ale jest sucho. Uważaj, jakaś dziura. Zaraz zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Nie, jest jakieś wyjście.
Jest wyjście. Skąd idziecie?
A stamtąd idziemy.
Okej, tu jest kolejne wyjście.
No my pójdziemy sobie zaraz tam. Gdzieś tam wyjdziemy. No, no. Może dookoła przyjść. Odłamkowa. Aha, tu jest ta dziura.
Dziura.
Idziemy dalej. Nie wiem, gdzie wyjdziemy. Tu jest jedno wyjście. Tu jest takie same, co było po tamtej stronie. I... Aha. To chyba trzeba się kierować gdzieś tam w inną stronę.
Сейчас, мне кажется, там будет
Nie, tu zabłądzić naprawdę można.
No. Pochodzić w kółko.
Nie wiem, gdzie już jesteśmy. Czy się nie wracamy.
Stronę wchodziliśmy.
W tą samą stronę mówisz?
Tak. Patrzę na stanowiska z topografii.
I może w bunkrach masz najlepszą topografię. Jak to Mamy wieżyczkę. A co to takiego?
Śruba.
Turbina napędowa. Nie ma to jak spacerek sobie torami. Już pewnie wieki te tory nie widziały pociągu. No pewnie kiedyś postawili z myślą obrony tego wszystkiego.
Raczej dowożenie materiału.
No, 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 no to wszystkiego no. Powozili. Ty myślałeś, że tu pociąg jeździ. Nie no, widać po szynach, że dawno, dawno. Ale za to ja idę jako pociąg. Ciuch, ciuch! <laughs> I tak właśnie wyglądają lasy pod Helem. Dajemy się na ławeczkę. Nie, nie ławkę. Huśtawkę nad brzegiem. Oczywiście nawigacja prowadziła inną stroną. A my jak zwykle swoimi ścieżkami. Co prawda grzybów nie ma, ale
Nie, mu parę było po drodze.
no to takie grzyby to to nie grzyby. Ale też jest zajebiście. No to ładnie trafiliśmy. I huśtawka masz tutaj.
Mhm.
Chcesz się po huśtać nad brzegiem?
Już tam normalnie.
Czekaj, zobaczę, czy ja dam radę na tym.
No patrz, zaraz będzie po gałęzi.
Jak się na mnie nie zawali, to będzie dobrze.
Co wam powiem, to wam powiem, ale miejsce jest naprawdę rewelacyjne. O, patrz, taka, taka huśtawka na dwie osoby. Ta to ławeczka konkretna.
Jak się sami? <laughs> Jak nie sięgam do ziemi?
Musisz tak o, lewa, prawa, lewa, prawa i się rozbujasz.
Taka prosta sprawa nawet.
Tak? <laughs> O, widzisz?
O, stop.
Stopy ci szybciej wyschną. Bo to trzeba we dwie osoby usiąść. Taki kosz.
Dojechaliśmy do kolejnego punktu, tak zwanego palcem po mapie. Znajdujemy się aktualnie w Jastarni na molo. Patrz, taka zatoka jest nawet do pływania, rowerki. <laughs> Jaka tak, kaczucha.